Ciemnych czeluściach labiryntu znajduje się pradawne zło. Czy nasz wojownik będzie w stanie je pokonać? Czy da radę z tą pradawną złą mocą? Aleksios jest nieustraszonym wojownikiem, który niczego się nie boi i tylko on jest w stanie je pokonać. Pradawne zło się ukrywa. Może być wszędzie. Ale nasz wojownik jest czujny i bacznie obserwuje. Jest przygotowany na wszystko. Czuje, że przeciwnik jest bardzo blisko. A zło nie śpi i może wyskoczyć w każdej chwili na naszego wojownika. Bestia atakuje bez zastanowienia naszego bohatera.
Giń, potwaro!
Bestia została pokonana przez naszego bohatera. Aleksios się upewnia, czy bestia nie żyje. Podchodzi, sprawdza, po czym odchodzi z powrotem na powierzchnię, aby opowiedzieć o tym wydarzeniu.